Tańcz. Poczuj, że jesteś tą pierwszą chwilą, w której się pętli istnienia nić. Płuca z każdym haustem się silą, serce w rytm życia zaczyna bić. Dusza się do muzyki pręży, ciało nabija rytm salsy już, ręce stały się parą węży, wzrokiem zdmuchujesz tu zewsząd kurz. Zrzuć z siebie cielesny obraz, chcę twoją prawdziwość teraz czuć. Tańcz, tak jak dla natchnienia dobra, zatańcz w ogniu i cało wróć. Tańcz, niech przemijanie zwleka, we mnie zatańcz, pozostaw ślad. Obudź cudowny taniec człowieka. Tańcz, jakby rozkwitał w tobie kwiat. Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.